Serdecznie, moi drodzy, yy, chciałem wam tylko jedną rzecz za, yy, zakomunikować, że dzisiaj znowu jest środunia, czyli mały piąteczek i będziemy mogli znowu yy, się delikatnie zabawić. Ja na przykład yy, już się piątku doczekać nie mogę, bo w piątek ruszam yy, na domek. Znowu będę yy, grillować sobie elegancko żebereczka. Wam też e, oczywiście jakiś filmik wrzucę. No i co? E, do tego jakieś grzybki e, z rana o szóstej, później ewentualnie jakoś e, coś pójdę połapać, jakiegoś węgorza, może ewentualnie kilka węgorzy, e, może ewentualnie też zahaczę o Concordię. Także e, jeżeli, jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam, sobota Concordia. E, no i cóż, a jeżeli nie, no to, to i tak życzę wszystkim e, udanego małego piątku, no i weekendu. Pozdrawiam, cześć.